Przez cały weekend w Termie Bania gościliśmy aktora Bartosza i jak się panu podobał tutaj pobyt z całą rodziną?
Bardzo mi się podoba, byłem z całą rodzinką. E, no cóż, cóż mogę powiedzieć, wybawiliśmy się super, dziewczyny już prawie nauczyły się pływać.
O, to fajnie.
E, tak jest, takie miejsca jak to y, pozwalają na to, czego ja nie mogłem doświadczyć, jak byłem mały, bo byłem strasznym zmarzluchem, a za moich czasów wszystkie baseny były zimne, a teraz jest ciepło, więc e, maluchom się podoba, szczególnie mojej najmłodszej córeczce, która w ogóle nie lubi zimnej wody, a tutaj e, miała full ubaw, bo naprawdę jest ciepełko, jest fajnie, są zjeżdżalnie, jest plac zabaw, naprawdę super.
Były zimne. Super. Najbardziej dziewczyny pewnie z zjeżdżalni korzystały.
No oczywiście szczególnie Marianna ta starsza, natomiast Marcelina właśnie bardzo, e, bardzo chętnie korzystała z placu zabaw. No i oczywiście bardzo chętnie żeśmy wypływali na zewnątrz, e, bo jest bardzo ciepło w środku, więc co jakiś czas trzeba się ochłodzić, a szczególnie głowę, e, więc wypływa się na zewnątrz, na dwór i jest super.
Pierwszy raz Państwo byli na Podhalu, czy już?
Nie, my jeździmy na Podhale już, że tak powiem, ja przynajmniej od dziecka, moja żona też dosyć długo, no a ja od dziecka, bo ja mam ciocię w Bukowinie Tatrzańskiej, zresztą bardzo niedaleko, bo w Dolnej Bukowinie, a nie w Górnej, czyli, czyli z Białki Tatrzańskiej rzut beretem.
A, no to ka- kawał. Jeszcze bardzo jakby Pan mógł pozdrowić swoich fanów i zaprosić nas.
Oczywiście. Pozdrawiam wszystkich moich fanów i pozdrawiam e, oczywiście organizatorów i właścicieli e, całej e, tatrzańskiej bani. E, no i pozdrawiam e, wszystkich chętnych, którzy chcą tutaj przyjechać i bardzo gorąco im polecam, bo to jest super miejsce, e, piękne widoki, piękna atmosfera, no i oczywiście nasze kochane Tatry, czyli Podhale, to co najlepsze.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.